Dobry, dzień dobry. Ilona Arte na kanale SIO i pułkownik Piotr Wroński, artysta. Kim jesteśmy, dla kogo jesteśmy i kogo szukamy. Punkt drugi. Budujemy jedność, czyli łączymy się, by wspólnie budować stabilny kraj i dość z podziałami.
Oczywiście chcemy uniknąć i unikamy, ponieważ, proszę Państwa, żeby praktykować jakąkolwiek ideologię, etykę i cokolwiek, to trzeba mieć gdzie. A jak się nie ma gdzie, to sobie możemy mówić o wszystkim, proszę Państwa. I jesteśmy dość konkretni.
No tak, i oburzają nas, tak Piotr, ciebie jak i mnie, wpisy na przykład różnych profesorów, którzy na swoich social mediach piszą, że Polskę należy podzielić na A i B, albo tam A i tam Z. Nie.